W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
Według Państwowej Komisji Wyborczej rekordowa frekwencja, którą odnotowano w Poznaniu podczas wyborów do Sejmu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, wyniosła blisko osiemdziesiąt dwa procent. Z uprawnionych do głosowania ponad dziewięćdziesięciu czterech tysięcy osób liczba oddanych ważnych kart wyniosła nieco ponad siedemdziesiąt siedem tysięcy. Od środy osiemnastego października na ulicy Piołunowej rozpocznie się remont jezdni. Drogowcy planują, że te prace potrwają do piątku. Warto pamiętać, że w trakcie remontu nastąpi zmiana organizacji ruchu. Zdobywca głównej nagrody na Krajowym Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu, Andrzej Rybiński, wystąpi w Poznaniu. Koncert Gwiazdy już dwudziestego października o godzinie osiemnastej w sali World Trade Center Poznań przy ulicy Bukowskiej dwanaście. Alan Czerwiński i Filip Bednarek, piłkarze Lecha Poznań, odwiedzili Centrum Wspierania Rodzin Swoboda przy ulicy Perzyckiej, gdzie spotkali się z dziećmi z dwóch placówek opiekuńczo-wychowawczych Marcelin i Marcelinka.